Akcja taka, że jeden z filmów, który dawno temu stworzyłem, 10 lat temu dokładnie temu, 10 lat temu stworzyłem z moimi uczniami w gimnazjum w Koziegłowach. Nagraliśmy film promocyjny, który był oddolną taką akcją na żaden konkurs i tak dalej. 2 dni temu został wykopany na TikToku. I teraz ma prawie 600 tysięcy wyświetleń, ma 3000 komentarzy, 60 tysięcy polubień. I chodzi o to, że bardzo by mi zależało na tym, żebym mógł opowiedzieć, jak takie materiały się tworzy. Jak to się robi, jak pracuje się przy takich kreatywnych projektach. Właśnie tam na TikToku. A że wiecie dobrze, że lubię live'y, a na TikToku jest takie dziwne ograniczenie, że muszę mieć 1000 obserwujących, żeby zacząć robić live'y. I to jest coś, co mnie ogranicza w tym medium, żeby działać tak, jak lubię. Więc jeśli macie TikToka, prawdopodobnie macie TikToka, to mam gorącą prośbę w linku pod tym filmem, znaczy pod tym filmem jest link do mojego TikToka. Jeśli nie jest to dla ciebie problem, to będę bardzo ci wdzięczny. O, Domix właśnie zaobserwował, dzięki Domix 910 za obserwację na TikToku. Jest was tutaj dużo i jakby liczę na waszą pomoc, naprawdę. Bo chcę na TikToku opowiedzieć, jak ten film powstał w ogóle i inne takie wirale z kanału Gimnazjum w Koziegłowach. Jeśli będziecie chcieli zobaczyć pełną wersję, to wystarczy, że wpiszecie w szukajce na YouTube Gimnazjum w Koziegłowach i zobaczycie ten film promocyjny w całości, a tam ktoś wyciął jeden z takich fragmentów. Ja w ogóle posiadam na swoim dysku twardym różne making offy z naszych szkolnych projektów i myślę, że jeżeli to taki viral był na TikToku, to fajnie by było, gdybyśmy mogli razem zadziałać i mógłbym tam po prostu pouczyć młodych ludzi, twórców właśnie takiego podejścia kreatywnego. Mnie to zszokowało dzisiaj, doniosły mi to naukowe absurdaki, że jest tam, że ten viral w ogóle powstał. Nie uda się to bez twojej pomocy. Tak, dokładnie, twojej pomocy, bo ja sam tych tysiąców followersów na TikToku ciężko mi będzie gdzieś tam uzbierać, więc cześć Konrad, cześć Michał, cześć Marwiec, także spoko. I umówmy się tak, że jak uda się uzbierać ten 1000 obserwujących, to gwarantuję wam nową lekcję z zadaniami z chemii tutaj. Zmobilizuję się, mam kryzys twórczy, ale potrzebuję jakiejś mobilizacji. Nie lubię tych wszystkich rzeczy, że za coś, ale może to będzie dla mnie mobilizacja, że jeżeli pomożecie mi tam zadziałać i wyszerujecie tego linka do znajomych, poprosicie o to, żeby te obserwacje wskoczyły, to ja siądę i zacznę robić zadanka i nagrywać wam kolejne szybkie piłki z chemii. Będę miał taką motywację, żeby to zrobić, żeby też wam się odwdzięczyć, tak po prostu. Więc serdecznie zapraszam. A jak sił starczy i pójdzie to szybko, to zrobimy sobie kolejnego jakiegoś fajnego live'a z gierki na kanale, może nawet dzisiaj wieczorem, zobaczymy. Także obserwujcie powiadomienia, może dzisiaj odpalimy live'ika z jakiejś gierki w Playa. Ostatnio 3-4 godziny siedzieliśmy, to są takie prywatne transmisje. Ta teraz zostanie tutaj po to, żeby pomóc mi uzbierać tego tysiaka. Wiem, że to może być trudna akcja i może nam trochę zająć czasu, ale będę bardzo wdzięczny za wasze wsparcie. Tym bardziej, że no, bez was sobie nie dam rady, a wy prawdopodobnie macie TikToka. <laughs> Prawdopodobnie macie TikToka. Dzięki.
Tak, 1000 obserwacji mi się przyda na TikToku, potem już się rozhula samo, bo wiecie, ja po prostu nie mam czasu na montowanie materiałów wideo na TikToka, takich tych zabawnych jakichś tak dalej, ale live jak najbardziej mogę sobie porobić, poopowiadać różne rzeczy, myślę, że to będzie interesujące dla innych osób. To bardzo dziękuję, nie chcę wam zabierać więcej czasu. Wszystkiego dobrego, jak tam na zdalnym, możecie też napisać w komentarzu, ale dopiero potem jak klikniecie i zaobserwujecie mnie na TikToku, żebym mógł odpowiedzieć na viral, którym jest materiał wideo odkopany z YouTube'a. 10 lat temu stworzyliśmy film promocyjny Gimnazjum w Koziegłowach i dzisiaj stał się on jakiś tam viralem na TikToku. Jest mi z tego powodu bardzo miło, ale chciałbym powiedzieć, jak wyglądała kuchnia tworzenia takich projektów. Cześć Nikola. Dobra, ja spadam, bo nie chcę wam zabierać za dużo czasu. Trzymam za was kciuki i za siebie, i za nas wszystkich, żeby ten 1000 udał się wbić. No i pamiętajcie, jak się uda, to wlecą tutaj jakieś lekcje z chemii, bo wiem, że pewnie tęsknicie. I ja bardzo dziękuję za wszystkie wasze subskrypcje, za nowe obserwacje, za to, że klikacie. Hitem ostatnio jest materiał z soli, który oglądacie ponad 1000 razy dziennie, wyświetlacie, także dla mnie to jest niesamowite. No, także ja to wszystko doceniam. Czytam każdy wasz komentarz pod moim filmem. Nie na wszystkie jestem w stanie odpisywać, ale na niektóre nawet ostatnio odpisuję, takie robię sobie zadanie domowe. Trzymajcie za mnie kciuki. Do zobaczenia. Pa!